Małpka Nora i jej dobry uczynek. Gdzieś daleko w Ameryce Południowej, na jednym z pięknych drzew bambusowych, żyła sobie mała małpka Nora. Nora miała trójkę rodzeństwa, dwie siostry i brata. Często małpki robiły zawody, kto skoczy najdalej, trzymając się bambusowej liny. Czasem te konkurencje kończyły się upadkami, bo odległości między drzewami były naprawdę duże. Małpki jednak śmiały się przy tym, biegały i cieszyły bezgraniczną wolnością i zabawą na łonie natury. Raz po raz lubiały też obserwować ludzi, którzy małymi grupami wycieczkowymi zwiedzali lasy, ale nigdy nie podchodziły one za blisko. Mama zawsze powtarzała, że jest to niebezpieczne i lepiej nie spoufalać się z ludźmi. Często mówiła: każde z was powinno pamiętać, że nie podchodzimy sami do nieznajomych, nie bierzemy od nich łakoci czy bananów w przypadku małpek. Ludzie wiedzą, że to jest nasz przysmak. Nie chcę, żeby ktoś zrobił wam krzywdę. Nora i rodzeństwo słuchali słów mamy, ale tego dnia było trochę inaczej. Małpka oddaliła się od miejsca, w którym się bawiła z siostrami, prowadzona nieznajomym dźwiękiem, który przypominał jakby płacz albo wołanie. Po przeskoczeniu paru drzew dalej, pośród zarośli ujrzała małą, płaczącą dziewczynkę, która siedziała pod drzewem wystraszona. Nora skoczyła na drzewo, będące jeszcze bliżej dziewczynki, żeby zobaczyć, co się stało. Jakieś piętnaście minut wcześniej szła tą drogą wycieczka i małpka wywnioskowała, że ta mała istotka musiała się zgubić. Tosia, bo tak jej było na imię, usłyszała szelest między drzewami i pomyślała, że to jakieś niebezpieczne zwierzę i może jej coś grozić. Znieruchomiała, zdumiona, kiedy zobaczyła małpkę, która jej się bacznie przygląda. Nora, nie chcąc wystraszyć Tosi, zatańczyła małpi taniec, wywijając swoim długim ogonem, i dziewczynka się roześmiała. Kiedy Nora zobaczyła, że Tosia się uśmiecha, zaczepiona ogonem zaczęła zwisać głową w dół. Chodź tu, małpko, chodź, ale jesteś śmieszna. Potrafisz więcej takich sztuczek? Zapytała dziewczynka. Nora wyskoczyła do góry i zaczęła huśtać się między bambusowymi linami wysoko nad głową Tosi. Dziewczynka przez chwilę poczuła, jakby była w cyrku, a ona była wyjątkowym widzem tego przedstawienia.
Za chwilę jednak znów przypomniała sobie, że się zgubiła i tak naprawdę za parę godzin się ściemni, a ona nie wie, gdzie są jej rodzice. Wizja zostania w ogromnym lesie zbytnio jej się nie podobała i chciała jak najszybciej odnaleźć wycieczkę. Nora zauważyła zmartwienie dziewczynki. Weszła na najwyższe możliwe drzewo, żeby dojrzeć, jak daleko oddalili się ludzie. Małpka zobaczyła, że grupka wycieczkowa jest oddalona o jakieś dziesięć minut drogi od dziewczynki. Zeszła szybciutko na dół, chwyciła Tosię za rękę i zaczęła biec razem z nią w kierunku grupy. Tosia oszołomiona biegła razem z małpką, choć nie wiedziała dokąd. Ale jej figle i akrobacje pokazane wcześniej sprawiły, że dziewczynka nie bała się małpki. Biegły tak razem, na chwilę zwalniając, do czasu aż z daleka Tosia dojrzała tatę. Tato, tu jestem! Zawołała. Bałam się, że tu zostanę. Ta śmieszna małpka mi pomogła. To ona mnie tu zaprowadziła. Nora chwilę wcześniej puściła już rączkę dziewczynki, bo nie chciała się zbliżać do ludzi i z daleka obserwowała, co się dzieje. Tata wyściskał Tosię i powiedział, że musi być bardziej uważna i w każdym nowym, nieznajomym miejscu bardziej pilnować mamy i taty. Tosia grzecznie obiecała, że będzie bardziej ostrożna. Tato tylko rozczochrał jej włosy i powiedział: no już dobrze, nic się nie stało. Najważniejsze, że jesteś cała i zdrowa. I dał jej buziaka. Moja mała córeczka, powiedział. Tato, czy mamy coś dla tej małpki? Chciałabym coś jej dać. Mamy banany? Nie mamy bananów, kochanie, ale mamy jabłka, powiedział tato. A czy małpki jedzą jabłka? Zapytała córeczka. Tak, lubią różne owoce, odpowiedział tata. To dajmy jej jabłko, nalegała dziewczynka. Tata wyciągnął jedno jabłko i Tosia podeszła, żeby dać Norze jabłko, bo stała ona w pewnej odległości. Małpka uradowana chwyciła jabłko i wyciągnęła rękę po drugie. Tato, ona chce jeszcze, zaśmiała się Tosia. Mamy jeszcze parę. Połóż jej parę na ziemi i weźmie ile będzie chciała, powiedział tata. Małpka odliczyła jeszcze trzy jabłka z myślą o swoim rodzeństwie. Łącznie wzięła cztery jabłuszka, żeby podzielić się z bratem i siostrami. Więcej byłoby jej ciężko unieść, bo nie miałaby jak skakać i trzymać się drzew.
Nora zaczęła skakać z radości i wydawać piskliwe dźwięki charakterystyczne dla małpek. Chwyciła wszystkie jabłuszka dokładnie, żeby żadnego nie zgubić, i pobiegła w stronę domu. Tosia pomachała jej na pożegnanie, krzycząc: dziękuję, dziękuję. Ale małpka już nie słyszała, bo była za daleko. Nora przybiegła do domu i pokazała jabłuszka mamie. Skąd je masz? I to aż tyle? Zapytała mama małpki. Nora odpowiedziała tylko: mamusiu, zrobiłam dziś dobry uczynek, ale nie martw się, byłam bardzo ostrożna. Rodzeństwo Nory przybiegło spróbować jabłek i tak cała rodzina zajadała się jabłuszkami, które Nora dostała od zagubionej dziewczynki. Zbliżała się noc i małpki szykowały się do spania. A Nora na dobranoc opowiedziała mamie, co jej się dziś przydarzyło.